On my way to Zagłębie Lubin Podbeskidzie Bielsko Biała. Moi drodzy, jestem w drodze na mecz Zagłębie Lubin Podbeskidzie Bielsko Biała. Ekstra klasa, beautiful weather, it's gonna be a cracking match. Zapewne to będzie świetny mecz i nagrywam dla Was SPONTAN Football English Part 2. Moi drodzy, do rzeczy. Jak na trzy sposoby powiedzieć, oni zagrali bez napastnika? Można powiedzieć, oni zagrali bez nominalnego napastnika. I to jest ciekawostka. Ostatnio na moim Facebooku na język angielski piłkarski wrzuciłem takie tłumaczonko. Oczywiście taką pierwszą, standardową wersją, którą wielu z Was już zna, jest They played without a striker. Po prostu w miejsce słowa striker, czyli napastnik, można powiedzieć they played without an attacker. Albo Brytyjczycy często powiedzą they played without a forward. Ewentualnie center forward. Tak? Czyli generalnie they played without a striker, they played without a forward. To jest taki dla mnie poziom dzika, wild ball level, czyli bardzo fajny, komunikatywny poziom, ale taka trochę kalka z języka polskiego, mamy zagrali, played without. Wejdźmy na wyższy poziom, czyli poziom rekina, shark level. No i tu, moi drodzy, to samo zdanko i to było powiedziane wczoraj w kontekście meczu Chelsea London, Crystal Palace Chelsea London, derby Londynu, Chelsea wygrała 4-1, Werner na ławce, Giroud na ławce, zagrali bez nominalnego napastnika i powiedziane było tak: Chelsea played without a recognized striker. Chelsea played without a recognized striker. Czyli z tak zwaną fałszywą dziewiątką, false nine. They played with a false nine, for example. No i to jest to. Czyli to jest taki troszkę wyższy poziom. Mamy słówko recognized striker jako taki nominalny napastnik. A w środku tygodnia też wrzuciłem tłumaczonko na język angielski piłkarski w kontekście meczu Manchester City Borussia Dortmund w Lidze Mistrzów 2-1 dla zespołu Pepa Guardioli. Nieprawdopodobna sprawa, mają szansę na 4 trofea. Quadruple, mówiłem o tym w jednej z analiz Premier League. I tam było coś nieprawdopodobnego, najwyższy możliwy poziom, Relentless Beast Level, czyli poziom nienasyconej bestii, czyli pamiętajcie, to jest taka osoba, która jest bardzo dobra w angielskim, ale chce jeszcze więcej. I powiedzieli Guardiola went strikerless albo Manchester City went strikerless. Słuchajcie, wyszli bez napastnika. Dosłownie wyszli pozbawieni napastnika. No nieprawdopodobna sprawa. Czyli zobaczcie, jedno zdanko, trzy sposoby. Kreatywny angielski. They played without a striker.
They played without a recognized striker. They went strikerless. I na tym właśnie polega językowy rozwój. Oczywiście, nie ma problemu. Chcecie zatrzymać się na poziomie pierwszym, they played without a striker, it's okay. Jeżeli wtedy coś powiecie, zrozumieją was. Ale jeżeli czasem będziecie słuchać różnych materiałów, a wiem, że mówię do wielu trenerów, zawodników, agentów, wiem, że słuchacie tego i chcecie pojechać do Anglii, dogadać się przy kawce, czy przy herbatce, czy przy piwku, czy przy czymkolwiek i może wam ktoś powie, they went strikerless, we are gonna go strikerless. And I'd like you to be ready. Chciałbym, żebyście wtedy byli gotowi. Dlatego dla Was nagrywam English Spontan, język angielski, piłkarski oraz Everyday English. Uczcie się, rozwijajcie się. No i co? Enjoy the day! Enjoy the beautiful day. Dzisiaj dwa piękne mecze w Ekstraklasie, Zagłębie Podbeskidzie, 17:30, Grand Derby. Tak? Takie <laughs> Grand Derby Polski, Lech Poznań, Legia Warszawa. Piękny piłkarski weekend. Enjoy. See you later, alligator.